Czy kiedykolwiek czułeś się inny, jakby coś odróżniało cię od otaczających cię ludzi? Być może doświadczyłeś niewytłumaczalnych momentów głębokiej intuicji lub czułeś wyjątkową więź z czymś większym niż ty sam. Te uczucia nie są przypadkowe, mogą być znakami, że zostałeś wybrany do wyjątkowego celu. W tym materiale odkryjemy dziewięć głębokich znaków z twojego dzieciństwa, które mogą wskazywać, że zostałeś przeznaczony do czegoś niezwykłego. Wielu wybranych nosi te duchowe znaki od najmłodszych lat, często nie zdając sobie sprawy z ich znaczenia. Zrozumienie tych znaków nie tylko pozwoli ci lepiej pojąć swoją przeszłość, ale także odkryć boski cel, który został wpleciony w twoją życiową podróż od samego początku. Znak pierwszy – wyjątkowość. Pierwszym znaczącym znakiem wybraństwa jest poczucie wyjątkowości doświadczane już od najmłodszych lat. Nie chodzi tu o zwykłą dziecięcą potrzebę bycia wyjątkowym, ale o głębokie, wewnętrzne przekonanie o swojej odmienności, które manifestuje się na różne sposoby. Jako dziecko mogłeś być bardziej refleksyjny i wyciszony niż twoi rówieśnicy. Podczas gdy inne dzieci beztrosko się bawiły, ty często wybierałeś samotne chwile na obserwacje i przemyślenia. Możliwe, że zadawałeś pytania, które wprawiały dorosłych w zakłopotanie. Pytania wykraczające poza typowe dziecięce zainteresowania. Ta odmienność przejawiała się również w szczególnej wrażliwości na potrzeby innych. Być może jako jedyny zauważałeś samotnego kolegę w klasie lub głęboko przeżywałeś cierpienie innych, nawet gdy nikt inny nie zwracał na to uwagi. To nie był zwykły przypadek, to znak szczególnej wrażliwości duchowej. Znak drugi. Świadomość. Kolejnym istotnym znakiem jest niezwykła świadomość i wrażliwość na otaczający świat. Od najmłodszych lat mogłeś dostrzegać rzeczy, których inni nie zauważali. Nie tylko w sensie fizycznym, ale przede wszystkim duchowym i emocjonalnym. Ta wyjątkowa percepcja przejawiała się na różne sposoby. Dostrzegałeś subtelne zmiany w zachowaniu ludzi i ich emocjach. Wyczuwałeś atmosferę w różnych miejscach. Miałeś przeczucie nadchodzących wydarzeń, nawet bez wyraźnych sygnałów. Czułeś głęboką więź z naturą i jej przejawami. Szczególnie charakterystyczne były momenty, gdy zwykłe zjawiska, jak szum wiatru, dźwięk deszczu czy cisza nocy, budziły w tobie głębokie, duchowe odczucia. Nie były to zwykłe wrażenia zmysłowe, ale rodzaj komunikacji ze światem duchowym, jakby wszechświat próbował przekazać ci coś ważnego.
Znak trzy. Empatia. Szczególna empatia to kolejny wyraźny znak wybraństwa, obecny już od wczesnych lat dzieciństwa. Nie jest to zwykła wrażliwość na uczucia innych, ale głęboka, niemal intuicyjna zdolność do odczuwania emocji otaczających cię osób. Ta niezwykła empatia objawiała się w następujący sposób. Potrafiłeś wyczuć smutek lub niepokój innych, nawet gdy próbowali to ukryć. Czułeś potrzebę pocieszania ludzi, nie wiedząc dokładnie, co ich trapi. Przeżywałeś emocje innych tak intensywnie, jakby były twoje własne. Szczególnie mocno odczuwałeś potrzebę pomocy osobom wykluczonym lub cierpiącym. Ta wyjątkowa wrażliwość, choć czasem może być przytłaczająca, jest w rzeczywistości twoją siłą. To narzędzie, które pozwala ci nawiązywać głębokie połączenia z innymi i być światłem w ich ciemnych chwilach. Znak cztery. Przeczucia. Od najmłodszych lat wybrane dzieci doświadczają intensywnych, uderzających snów lub przeczuć, które z czasem się sprawdzają. Nie są to zwykłe przypadki, ale wyraźne znaki działania czegoś większego w ich życiu. Te sny i przeczucia często pozostają w pamięci przez długie lata ze względu na swoją wyrazistość. Zawierają głębokie znaczenia i przekazy. Przynoszą ostrzeżenia przed przyszłymi wydarzeniami. Dają poczucie ukierunkowania w trudnych momentach. Niosą ze sobą uczucie spokoju i pewności. Być może pamiętasz sen, który wydawał się bardziej rzeczywisty niż jakikolwiek inny, albo sytuację, gdy miałeś niewyjaśnione przeczucie, że coś się wydarzy. I dokładnie tak się stało. Te doświadczenia, choć trudne do zrozumienia w dzieciństwie, były manifestacją twojego połączenia z boską rzeczywistością. Znak pięć. Ochrona. Od dzieciństwa mogłeś doświadczać sytuacji, w których wydawałeś się być w niewytłumaczalny sposób chroniony. W obliczu niebezpieczeństwa lub nieoczekiwanych wydarzeń, coś wykraczającego poza naturalne zjawiska zdawało się interweniować, zapewniając ci bezpieczeństwo. Te doświadczenia ochrony przejawiały się na różne sposoby. Cudowne uniknięcie wypadku lub groźnej sytuacji, nieoczekiwane pozytywne rozwiązanie trudnych problemów, instynktowne unikanie niebezpieczeństw, których nawet nie byłeś świadomy, pojawienie się pomocnej osoby dokładnie w momencie, gdy jej potrzebowałeś, stałe poczucie niewidzialnej obecności, czuwającej nad twoim bezpieczeństwem. Te wydarzenia nie były zwykłymi zbiegami okoliczności. Stanowiły one wyraźny znak, że twoje życie ma większe znaczenie i jesteś chroniony, by wypełnić swoją misję.
Ta ochrona nie oznacza życia bez trudności, ale daje pewność, że w kluczowych momentach otrzymasz potrzebne wsparcie. Znak szósty. Duchowa więź. Od najmłodszych lat mogłeś odczuwać wyjątkowe połączenie z czymś większym od siebie, z uniwersalną siłą lub wyższą świadomością. To nie było wytworem wyobraźni, ale autentycznym doświadczeniem głębokiej duchowej więzi, która w szczególny sposób manifestowała się w twoim życiu. Ta niezwykła łączność przejawiała się poprzez naturalną skłonność do wewnętrznego dialogu z wyższą siłą, niewytłumaczalne poczucie spokoju w trudnych sytuacjach, spontaniczne pragnienie medytacji lub duchowego wyciszenia, głębokie poczucie harmonii ze wszechświatem, świadomość obecności opiekuńczej energii w codziennych sytuacjach. Być może pamiętasz momenty, gdy w środku chaosu ogarniał cię niewyjaśniony spokój i pewność, że istnieje coś większego, co czuwa nad tobą. Ta duchowa więź, odczuwana od dzieciństwa, nie jest czymś powszechnym. To jeden z najcenniejszych darów, jakie może otrzymać osoba wybrana. Znak siedem. Wyzwania. Od wczesnych lat osoby wybrane często doświadczają sytuacji, które pogłębiają ich poczucie odmienności. Możliwe, że zauważyłeś, że nie pasujesz całkowicie do grona rówieśników, a nawet do własnej rodziny. To uczucie, choć czasem bolesne i samotne, było kluczowe w kształtowaniu twojej tożsamości. Te szczególne wyzwania przejawiały się przez głębsze postrzeganie rzeczywistości niż rówieśnicy, kwestionowanie spraw, które inni przyjmowali bez zastanowienia, większą wrażliwość na uczucia i potrzeby innych, trudności w znalezieniu osób prawdziwie rozumiejących twój sposób myślenia, poczucie inności w codziennych sytuacjach. Te doświadczenia nie były karą ani przypadkiem, stanowiły istotny element twojego rozwoju. W tych momentach samotności i introspekcji kształtowała się twoja wewnętrzna siła i zrozumienie złożoności ludzkiej natury. Każde przezwyciężone wyzwanie wzmacniało twoją odporność i pogłębiało zrozumienie życia. Znak ósmy. Fascynacja duchowością. Od najmłodszych lat mogłeś wykazywać niezwykłe zainteresowanie historiami wykraczającymi poza zwykłą rzeczywistość. Podczas gdy inne dzieci fascynowały się bajkami czy fikcyjnymi przygodami, ciebie być może bardziej pociągały opowieści o odwadze, wierze i poświęceniu.
Ta wyjątkowa fascynacja przejawiała się poprzez zainteresowanie historiami o ludziach, którzy zmienili świat, przyciąganie do opowieści o duchowych poszukiwaniach, fascynację przykładami ludzi, którzy pokonali przeciwności losu, głębokie zrozumienie moralnych przesłań w historiach, naturalne przyciąganie do tematów związanych z sensem życia. Te zainteresowania nie były zwykłym dziecięcym kaprysem. Stanowiły one wczesne oznaki twojego duchowego powołania, przygotowując cię do roli osoby, która może inspirować innych. Historie te nie tylko cię poruszały, ale także kształtowały twoją wizję życia i tego, co jest naprawdę ważne. Znak dziewięć. Wewnętrzna siła. Ostatnim, ale równie istotnym znakiem jest niezwykła odporność i wewnętrzna siła, którą przejawiałeś od dzieciństwa. Być może przeszedłeś przez trudne doświadczenia, stratę bliskiej osoby, problemy rodzinne czy finansowe, ale zawsze znajdowałeś w sobie siłę, by iść dalej. Ta wyjątkowa siła przejawiała się poprzez zdolność do podnoszenia się po porażkach, umiejętność zachowania spokoju w trudnych sytuacjach, niewyjaśnioną siłę w momentach próby, inspirowanie innych swoją postawą, intuicyjne znajdowanie rozwiązań w kryzysowych sytuacjach. Nie chodzi tu o zwykłą dziecięcą elastyczność. To głębsza, duchowa siła, która często wydawała się przychodzić znikąd. Ta wewnętrzna moc jest jak duchowy pancerz, który pomaga ci stawiać czoła wyzwaniom, nawet gdy wydają się nie do pokonania. Rozpoznanie tych znaków w swoim życiu to dopiero początek fascynującej podróży samopoznania. Być może niektóre z tych znaków wydają ci się znajome, podczas gdy inne budzą wątpliwości. I właśnie to jest najbardziej intrygujące. Każda wybrana osoba doświadcza ich na swój unikalny sposób. Ale tutaj pojawia się kontrowersyjne pytanie. Czy rzeczywiście istnieją wybrani, czy może każdy z nas ma potencjał do bycia kimś wyjątkowym? Czy te znaki faktycznie wskazują na boskie wybraństwo, czy może są naturalnym przejawem ludzkiej świadomości i wrażliwości? To, co jedni nazwą boskim planem, inni mogą interpretować jako wynik szczególnej wrażliwości czy unikalnych predyspozycji. Niezależnie od tego, jak to nazwiemy, jedno jest pewne. Jeśli rozpoznajesz w sobie te znaki, masz wyjątkowy potencjał do wniesienia pozytywnej zmiany w życie innych.